Przez wieki powtarzano tę samą historię. Miecz templariusza miał być ciężki, brutalny i stworzony do zadawania potężnych ciosów. Nic bardziej mylnego. Prawda jest znacznie bardziej fascynująca. Broń templariuszy stanowiła szczyt średniowiecznej inżynierii, a każdy element tego oręża miał swoje precyzyjne przeznaczenie. Historia templariuszy to nie opowieść o sile fizycznej, lecz o genialnym połączeniu wiary, nauki i sztuki wojennej. W tym filmie odkryjesz tajemnice templariuszy, ukryte w stalowych ostrzach, które przez dwieście lat terroryzowały wrogów chrześcijaństwa na Bliskim Wschodzie. Zrozumiesz, dlaczego legendy templariuszy przetrwały do dziś i jak zakony rycerskie zmieniły oblicze średniowiecznej wojny. Templariusze artefakty, które przetrwały do naszych czasów, opowiadają historię, jakiej nigdy wcześniej nie słyszałeś. Historie takie jak ta o mistrzu kowalskim z Damaszku, który przekazał templariuszom sekrety hartowania stali, niemal nigdy nie pojawiają się w podręcznikach. Podczas moich badań natknąłem się na relację pewnego rycerza zakonu, która całkowicie zmienia nasze rozumienie tego, jak powstawała broń templariuszy. Nie zdołałem zawrzeć wszystkich szczegółów w tym filmie, ale w materiale uzupełniającym znajdziesz ją w całości, wraz z innymi nieznanymi historiami kowali i zbrojmistrzów. Link do tego materiału jest w opisie, dla tych, którzy chcą poznać więcej niż to, co pokazujemy tutaj. Miecz templariusza na pierwszy rzut oka wyglądał podobnie do innych mieczy średniowiecznych używanych przez rycerstwo europejskie. Jednak diabeł tkwił w szczegółach. Średniowieczna broń zakonów rycerskich różniła się od zwykłego oręża w sposób, który dostrzegali tylko doświadczeni wojownicy. Zacznijmy od głowni. Typowy miecz templariusza mierzył około osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu centymetrów długości. To może wydawać się standardowe, ale proporcje były kluczowe. Szerokość głowni przy jelcu wynosiła około pięciu centymetrów, zwężając się stopniowo ku sztychowi. Ten kształt nie był przypadkowy. Broń krzyżowców musiała spełniać dwa pozornie sprzeczne wymagania. Z jednej strony potrzebna była masa do przebijania kolczug i lekkich zbroi przeciwnika. Z drugiej konieczna była zwrotność w chaosie walki wręcz. Rozwiązaniem było przesunięcie punktu równowagi. Wojownicy średniowiecza wiedzieli, że miecz z punktem równowagi bliżej rękojeści jest szybszy w manewrach, ale słabszy w cięciu. Miecz z punktem równowagi bliżej sztychu zadaje potężniejsze ciosy, ale męczy rękę wojownika. Templariusze znaleźli złoty środek. Punkt równowagi ich mieczy znajdował się około dziesięciu do dwunastu centymetrów od jelca. To pozwalało na błyskawiczne parowanie i jednocześnie skuteczne cięcia. Ale prawdziwa innowacja kryła się wewnątrz głowni, tak zwany fuller, czyli podłużne wgłębienie biegnące wzdłuż ostrza, Nie służyło, jak często się błędnie twierdzi, do odprowadzania krwi. Jego funkcja była czysto inżynierska. Fuller zmniejszał wagę miecza nawet o dwadzieścia procent, jednocześnie zachowując sztywność konstrukcji. To jak belka dwuteowa w budownictwie. Mniejsza masa przy tej samej wytrzymałości. Jelec, czyli poprzeczna osłona ręki, miał u templariuszy charakterystyczny kształt. Był prosty, szeroki i masywny. Dlaczego? Ponieważ w walce z lekko zbrojonymi wojownikami muzułmańskimi, którzy preferowali szybkie cięcia szablami, ochrona dłoni była absolutnie kluczowa. Historia templariuszy pełna jest opisów wojowników tracących palce lub całe dłonie przez niewystarczającą ochronę. Rękojeść miecza templariusza była owiniętą skórą lub tkaniną drewnianą konstrukcją o długości pozwalającej na chwyt półtora ręczny. W gorącym klimacie Ziemi Świętej to było niezbędne. Pot sprawiał, że gładkie rękojeści stawały się śliskie. Templariusze wiedzieli, że utrata miecza w walce oznacza śmierć. Przez wiele lat historycy zastanawiali się, skąd templariusze czerpali wiedzę o zaawansowanych technikach kowalskich. Odpowiedź jest zaskakująca i pokazuje, jak pragmatyczni byli ci zakonnicy wojownicy. Tajemnice templariuszy obejmowały między innymi wykorzystanie wiedzy zdobytej od muzułmańskich rzemieślników. Miecze średniowieczne produkowane w Europie dwunastego wieku często miały poważną wadę. Stal była albo zbyt twarda i krucha, albo zbyt miękka i szybko się tępiła. Europejscy kowale nie opanowali jeszcze w pełni sztuki hartowania. Tymczasem na Bliskim Wschodzie techniki obróbki stali były rozwinięte od stuleci. Słynna stal damasceńska nie była mitem. Jej charakterystyczny wzór, przypominający płynącą wodę, powstawał dzięki specyficznej strukturze krystalicznej metalu. Templariusze dokument z tysiąc sto osiemdziesiątego trzeciego roku wspomina o zatrudnieniu w komturii jerozolimskiej kowala imieniem Hassan. To niezwykłe. Zakon znany z religijnego fanatyzmu zatrudniał muzułmanina do produkcji broni. Ale pragmatyzm zwyciężył nad ideologią. Broń templariuszy musiała być najlepsza. Co takiego wiedział Hassan, czego nie wiedzieli europejscy kowale? Przede wszystkim znał technikę wielokrotnego składania stali. Proces polegał na rozgrzaniu metalu do odpowiedniej temperatury, złożeniu go i przekuciu. Ta operacja powtarzana kilkadziesiąt razy tworzyła stal o niezwykłych właściwościach. Tysiące warstw metalu o różnej zawartości węgla dawały ostrze, które było jednocześnie twarde na powierzchni i elastyczne wewnątrz. Kolejnym sekretem było hartowanie. Europejscy kowale hartowali miecze w wodzie, co często prowadziło do pękania stali. Rzemieślnicy bliskowschodni używali oleju lub nawet stopionego tłuszczu. Wolniejsze schładzanie dawało bardziej jednolitą strukturę metalu. Legendy templariuszy mówią o mieczach, które mogły przecinać jedwabne chusty opadające na ostrze. Choć brzmi to jak przesada.
Zachowane templariusze artefakty pokazują, że ich ostrza rzeczywiście były nadzwyczaj ostre. Badania metalurgiczne przeprowadzone na kilku zachowanych mieczach wykazały obecność nanowłókien węglowych w strukturze stali. To odkrycie zszokowało naukowców. Średniowieczni kowale nieświadomie tworzyli nanostruktury, które współczesna nauka zaczęła produkować dopiero w dwudziestym wieku. Ale sama stal to nie wszystko. Proces wykańczania miecza był równie ważny. Templariusze polerowali swoje ostrza do lustrzanego połysku. To nie była próżność. Gładka powierzchnia zmniejszała tarcie podczas cięcia i utrudniała korozję. W wilgotnym klimacie nadmorskich twierdz Lewantu rdza była ciągłym wrogiem. Templariusze skarb obejmował nie tylko złoto i relikwie. Ich prawdziwym skarbem była wiedza. Receptury stalowe, techniki hartowania, metody ostrzenia. To wszystko przekazywano z pokolenia na pokolenie w ramach zakonu. Gdy w tysiąc trzysta dwunastym roku zakon został rozwiązany, część tej wiedzy zaginęła na zawsze. Posiadanie doskonałego miecza to jedno, umiejętność jego użycia to zupełnie inna sprawa. Zakony rycerskie rozwinęły systemy szkoleniowe, które wyprzedzały swoją epokę o stulecia. Wojownicy średniowiecza z innych formacji nie mogli się z nimi równać. Nowicjusz wstępujący do templariuszy rozpoczynał trening od podstaw. Pierwsze miesiące spędzał ćwicząc z drewnianym mieczem treningowym. Dopiero gdy opanował podstawowe cięcia i zasłony, otrzymywał prawdziwy oręż. Ten etap trwał zazwyczaj około roku. To może wydawać się długo, ale templariusze wiedzieli, że źle wyuczone nawyki są trudniejsze do wyeliminowania niż brak jakichkolwiek nawyków. System walki templariuszy opierał się na kilku fundamentalnych zasadach. Pierwsza brzmiała ekonomia ruchu. Każdy zamach, każdy krok, każde parowanie musiało być wykonane z minimalnym wysiłkiem przy maksymalnym efekcie. W pełnej zbroi w upale Ziemi Świętej zmęczenie było śmiertelnym wrogiem. Druga zasada to kontrola dystansu. Miecz templariusza był bronią o określonym zasięgu. Zbyt blisko przeciwnika tracił skuteczność, zbyt daleko nie sięgał. Templariusze ćwiczyli precyzyjne utrzymywanie optymalnej odległości od wroga. Trzecia zasada była najbardziej kontrowersyjna. Brzmiała: unikaj walki, jeśli możesz. To może wydawać się dziwne dla zakonu wojowników, ale templariusze byli pragmatykami. Pojedynek oznaczał ryzyko śmierci lub ran. Ranny rycerz był bezużyteczny przez tygodnie lub miesiące. Dlatego templariusze preferowali walczyć w szyku, gdzie mogli się wzajemnie osłaniać. Formacja templariuszy w bitwie była charakterystyczna. Rycerze stali ramię w ramię, tarcze złączone w ścianę. Miecze trzymane były w pozycji gotowej do pchnięcia, nie cięcia. Dlaczego? Ponieważ w ciasnej formacji zamach mieczem mógł zranić towarzysza.
Pchnięcie było precyzyjniejsze i bezpieczniejsze dla sojuszników. To, co zobaczyliśmy o technikach walki templariuszy, to tylko część widoczna. Prawdziwie zaskakujące są szczegóły szkoleniowe, których nie pokazują nawet specjalistyczne opracowania. Przygotowałem diagramy i rekonstrukcje tych technik w materiale uzupełniającym, który znajdziesz w opisie. Gdy formacja się rozpadała i dochodziło do walki indywidualnej, templariusze stosowali technikę zwaną przez współczesnych badaczy półmieczem. Polegała ona na chwyceniu własnego ostrza lewą ręką w rękawicy i używaniu miecza jak krótkiej włóczni. Brzmi to niebezpiecznie, ale w walce przeciwko ciężko uzbrojonemu przeciwnikowi było niezwykle skuteczne. Pchnięcie sztychem w szparę zbroi było śmiertelniejsze niż cięcie po płytach pancerza. Aby zrozumieć geniusz miecza templariusza, musimy porównać go z bronią, przeciwko której był używany. Krzyżacy i inne zakony rycerskie stanęli przed wyzwaniem, z którym europejskie rycerstwo nigdy wcześniej się nie mierzyło. Muzułmańscy wojownicy walczyli zupełnie inaczej niż znani Europejczykom przeciwnicy. Podstawową bronią konnych wojowników Saladyna była szabla. Lżejsza od europejskiego miecza, zakrzywiona, idealna do cięć z konia. Arabska szabla ważyła około siedmiuset gramów, podczas gdy miecz templariusza około tysiąca dwieście. Ta różnica wydaje się dawać przewagę szabli, ale w rzeczywistości było odwrotnie. Zakrzywione ostrze szabli było doskonałe do cięć ciągnących, które zadawały straszliwe rany nieosłoniętej skórze. Jednak przeciwko kolczudze lub zbroi płytowej szabla była niemal bezużyteczna. Miecz templariusza z prostym, ciężkim ostrzem mógł zadać druzgocące uderzenia nawet przez ochronę. Kolejną popularną bronią muzułmańskich wojowników był krótki miecz typu szamszir. Używany w walce pieszej był szybki i zwrotny, ale miał krótszy zasięg niż europejski miecz. W starciu jeden na jednego templariusz mógł trafić przeciwnika, pozostając poza zasięgiem jego broni. Historia templariuszy notuje jednak przypadki, gdy zakonnicy przejmowali i adaptowali broń wroga. W komturiach templariuszy znaleziono pozostałości szabel i kindżałów arabskich. Używano ich jako broni pomocniczej do walki w ciasnych pomieszczeniach, gdzie długi miecz był niepraktyczny. Osobnym rozdziałem są łuki. Muzułmańscy łucznicy konni byli zmorą krzyżowców. Ich refleksyjne łuki kompozytowe miały zasięg i siłę przebicia przekraczającą europejskie odpowiedniki. Przeciwko tej broni miecz był bezużyteczny. Dlatego templariusze nigdy nie wyruszali bez osłony własnych kuszników lub piechoty z tarczami. Templariusze dokument z tysiąc sto dziewięćdziesiątego pierwszego roku opisuje starcie pod Arsuf, gdzie reguła templariuszy zabraniająca ataku bez rozkazu została wystawiona na ciężką próbę. Przez godziny zakonnicy przyjmowali ostrzał łuczników, czekając na sygnał króla Ryszarda. Gdy wreszcie nadszedł, ich szarża była druzgocąca.
Świeże siły uderzyły na zmęczonych łuczników, którzy wyczerpali strzały. Ta bitwa pokazuje fundamentalną prawdę o broni templariuszy. Miecz był tylko częścią systemu. Tarcza, zbroja, koń bojowy, dyscyplina i taktyka tworzyły całość. Najlepszy miecz świata był bezużyteczny w rękach niezorganizowanego tłumu. I odwrotnie, nawet przeciętna broń stawała się śmiertelna w rękach zdyscyplinowanej formacji. Miecze średniowieczne templariuszy przetrwały próbę czasu nie dlatego, że były najpotężniejsze. Przetrwały, bo były częścią przemyślanego systemu walki, który robił z zakonników najskuteczniejszych wojowników swojej epoki. Gdy w tysiąc trzysta dwunastym roku papież Klemens piąty rozwiązał zakon templariuszy, mogło się wydawać, że ich dziedzictwo przepadnie. Bracia zostali aresztowani, ich majątki skonfiskowane, a wielki mistrz Jacques de Molay spalony na stosie. Ale wiedza zakonu nie zginęła całkowicie. Część templariuszy znalazła schronienie w Portugalii, gdzie król Dionizy odmówił wykonania papieskiego rozkazu. Utworzył nowy zakon, zakon Chrystusa, który przejął większość majątku i, co ważniejsze, wiedzy templariuszy. To właśnie ten zakon finansował później portugalskie wyprawy odkrywcze. Krzyże na żaglach Vasco da Gamy były bezpośrednimi potomkami krzyży templariuszy. W Polsce templariusze nigdy nie osiągnęli znaczenia porównywalnego z Francją czy Anglią, jednak ich wpływy były obecne. Komturia w Oleśnicy Małej działała od tysiąc dwieście dwudziestego szóstego roku. Po rozwiązaniu zakonu jej majątki przejęli Joannici, a część wiedzy wojskowej trafiła do polskiego rycerstwa. Warto wspomnieć, że polscy rycerze, którzy zetknęli się z templariuszami podczas wypraw krzyżowych, przywozili do ojczyzny nie tylko relikwie i pamiątki. Przywozili również wiedzę o technikach walki i konstrukcji broni, która wpłynęła na rozwój polskiej sztuki wojennej. Krzyżacy, choć formalnie oddzielna organizacja, przejęli wiele elementów systemu szkoleniowego templariuszy. Ich słynna dyscyplina i skuteczność bojowa miały korzenie w tradycjach zapoczątkowanych przez templariuszy w Ziemi Świętej. Co ciekawe, analiza zachowanych mieczy krzyżackich wykazuje uderzające podobieństwa konstrukcyjne do oręża templariuszy. Te same proporcje głowni, podobne rozwiązania w zakresie wyważenia, niemal identyczne profile jelców. To nie przypadek. Wiedza płynęła od starszego zakonu do młodszego. Ale co z samymi mieczami? Zachowało się zaledwie kilkadziesiąt egzemplarzy, które można z pewnością przypisać templariuszom. Większość znajduje się w prywatnych kolekcjach lub małych muzeach. Templariusze artefakty są jednymi z najbardziej pożądanych obiektów dla kolekcjonerów broni białej. Ceny na aukcjach osiągają zawrotne sumy, niekiedy przekraczające wartość średniej wielkości domu.
Jednym z najlepiej zachowanych egzemplarzy jest miecz przechowywany w zbiorach Muzeum Wojska Polskiego, choć jego proweniencja templariuszowska pozostaje przedmiotem debaty historyków. Ostrze nosi ślady wielokrotnego ostrzenia na przestrzeni stuleci, co świadczy o tym, że broń ta służyła kolejnym pokoleniom wojowników długo po upadku zakonu. Badania przeprowadzone w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku ujawniły na głowni mikroskopijne ślady inskrypcji, prawdopodobnie wersetu biblijnego, który został celowo usunięty, być może w czasie prześladowań zakonu. W Londynie, w zbiorach Muzeum Wiktorii i Alberta, znajduje się kolejny miecz przypisywany templariuszom. Ten egzemplarz zachował oryginalną rękojeść, co jest niezwykłą rzadkością. Skórzane owinięcie, choć zniszczone przez czas, wciąż nosi ślady charakterystycznego wzoru sznurowania stosowanego przez zakon. Specjaliści od broni białej uważają ten miecz za jeden z najważniejszych zachowanych przykładów średniowiecznego rzemiosła kowalskiego. Współczesna nauka pozwala nam zajrzeć w głąb tych artefaktów jak nigdy wcześniej. Tomografia komputerowa i analiza spektroskopowa ujawniają sekrety niewidoczne gołym okiem. Badacze z Uniwersytetu w Manchesterze odkryli, że niektóre miecze templariuszy zawierają mikroskopijne wtrącenia żużla ułożone w regularny wzór. To dowód na to, że kowale celowo kontrolowali proces wytopu, aby uzyskać określone właściwości stali. Jeszcze bardziej fascynujące są odkrycia archeologiczne ostatnich lat. W dwa tysiące osiemnastym roku podczas wykopalisk w ruinach zamku Atlit w dzisiejszym Izraelu znaleziono fragmenty warsztatu kowalskiego. Wśród pozostałości odkryto formy do odlewania jelców i głowic mieczy. To pierwsze bezpośrednie dowody na to, że templariusze produkowali broń na miejscu, w Ziemi Świętej, a nie sprowadzali ją wyłącznie z Europy. Zakony rycerskie były znacznie bardziej złożone niż uproszczone wersje, które zwykle widzimy w filmach. W materiale uzupełniającym pokazuję konkretne zbroje każdego zakonu, techniki walki, logistykę kampanii i osobiste historie bez współczesnych uproszczeń czy osądów spoza epoki. Link do materiału znajdziesz w opisie. Współczesne rekonstrukcje mieczy templariuszy pozwalają docenić ich geniusz inżynieryjny. Kowalowie próbujący odtworzyć oryginalne techniki często są zaskoczeni, jak trudne jest to zadanie. Średniowieczna broń tego typu wymagała wiedzy, która dziś jest częściowo zagubiona. Najlepsi współcześni płatnerze spędzają lata na studiowaniu zachowanych egzemplarzy, próbując rozszyfrować tajemnice ich twórców. Peter Johnson, szwedzki kowal uznawany za jednego z najlepszych rekonstruktorów mieczy średniowiecznych na świecie, poświęcił dekadę na analizę proporcji mieczy templariuszy.
Jego wnioski są fascynujące. Odkrył, że średniowieczni kowale stosowali złożone systemy proporcji geometrycznych oparte na tych samych zasadach, które architekci wykorzystywali przy budowie gotyckich katedr. Miecz templariusza był nie tylko bronią, był dziełem sztuki zaprojektowanym według zasad świętej geometrii. Ta wiedza nie była spisana w żadnym podręczniku. Przekazywano ją ustnie z mistrza na ucznia przez pokolenia. Gdy zakon upadł, wiele z tych sekretów zaginęło, ale nie wszystkie. Część przetrwała w tradycjach kowalskich Hiszpanii i Włoch, gdzie byli templariusze kontynuowali swoje rzemiosło pod innymi nazwami. Legendy templariuszy przyciągają kolejne pokolenia fascynatów historii. Od powieści Waltera Scotta, przez filmy takie jak Królestwo Niebieskie, po gry komputerowe. Ale prawdziwa historia jest ciekawsza od fikcji. Miecz templariusza nie był magicznym artefaktem. Był precyzyjnym narzędziem zaprojektowanym przez ludzi, którzy rozumieli, że na polu bitwy wygrywa nie siła, lecz inteligencja. Dziś możemy trzymać w rękach rekonstrukcję tych mieczy i poczuć to, co czuli rycerze osiem wieków temu. Idealną równowagę, naturalny sposób, w jaki ostrze staje się przedłużeniem ręki, subtelną wibrację stali przy uderzeniu. To doświadczenie łączy nas z przeszłością w sposób, jakiego żaden tekst historyczny nie jest w stanie oddać. Miecz templariusza przemawia do nas przez wieki, opowiadając historię ludzi, którzy poświęcili życie idei większej od nich samych. Przez dwadzieścia pięć minut tej podróży zobaczyliśmy, że miecz templariusza rzeczywiście nie był po prostu silny. Był kwintesencją średniowiecznej wiedzy inżynieryjnej, metalurgicznej i wojskowej. Od precyzyjnie wyważonej głowni, przez damasceńską stal, po przemyślany system szkoleniowy, wszystko łączyło się w całość, która przez dwieście lat czyniła templariuszy najbardziej budzącymi strach wojownikami chrześcijaństwa. Teraz rozumiesz, dlaczego historia templariuszy to nie opowieść o brutalnej sile. To historia ludzi, którzy zrozumieli, że prawdziwa przewaga na polu bitwy zaczyna się w kuźni i sali treningowej, nie na polu bitwy. Tajemnice templariuszy ukryte w stalowych ostrzach przetrwały wieki i nadal fascynują badaczy, rekonstruktorów i miłośników historii. Jeśli ten film rozbudził Twoje zainteresowanie bronią templariuszy lub technikami walki zakonów rycerskich, zostaw komentarz o tym, który aspekt chciałbyś zobaczyć pogłębiony w kolejnych odcinkach. Wasza aktywność naprawdę pomaga w rozwoju tego kanału. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, kliknij przycisk subskrypcji teraz, aby śledzić całą naszą serię o krucjatach. I koniecznie obejrzyj film, który właśnie pojawia się na Twoim ekranie. Kontynuuję tę fascynującą podróż przez średniowieczną historię.